Mamy grudzień, a więc święta. Jeżeli święta, to czas na prezenty. Jeżeli czas prezentów, to to, na czym znam się najlepiej, prezenty kosmetyczne. Dzisiaj pokażę Wam cztery naprawdę bardzo fajne zestawy świąteczne czterech naprawdę świetnych, wyjątkowych marek profesjonalnych. Marek, które znajdziecie tak naprawdę głównie w gabinetach kosmetycznych, ale mają one w swoim asortymencie również kosmetyki, którymi możecie obdarować bliskich, kosmetyki do pielęgnacji domowej. I tak, cztery marki: Mary Cohr, THALGO, Purles, BANDI. Zanim zacznę od pierwszego prezentu, to to, co jest moim zdaniem najistotniejsze. Pamiętajcie, że prezenty to coś, co dajemy od serca. To nie musi być nic drogiego, ale prezent to również coś, co możemy kupić sobie sami, bo nikt nie zna nas lepiej niż my sami i tylko my damy sobie naprawdę taki prezent, o jakim marzymy. Zatem pierwszy prezent. Zaczynamy od francuskiej marki Mary Cohr. Mary Cohr, a właściwie poprawnie Mary Cohr, to francuska marka profesjonalna, z którą jakiś czas temu związałem swoje życie i serce oddałem tym kosmetykom, bo te kosmetyki naprawdę są świetne i warte tego, by się w nich zakochać. To jedna z moich pierwszych, większych miłości kosmetycznych. Zestaw, który mam dzisiaj przygotowany, to zestaw wyjątkowy dla wyjątkowej osoby. Osoby w odpowiednim wieku, osoby, która dba i która wymaga naprawdę świetnej pielęgnacji anti-aging. I taki jest właśnie ten zestaw. W środku tego zestawu znajdziemy krem i serum, w dodatku zapakowane w naprawdę piękne, złote pudełko. Zacznijmy od kremu. Age Firming to krem, który zawiera w swoim składzie między innymi ekstrakt z rokitnika i ekstrakt z brunatnej algi. Ekstrakty te mają przede wszystkim za zadanie odżywić, spowodować to, że skóra będzie wytwarzała więcej kolagenu, elastyny, więc będzie jędrniejsza, będzie młodsza i dzięki aldze również zabezpieczyć tą skórę przed tym, żeby ten kolagen i elastyna nie rozpadały się tak szybko. Więc ujędrniamy, odmładzamy, odżywiamy. Wszystko to, czego skóra dojrzała potrzebuje w danym momencie. Dlatego jest to naprawdę świetny krem. pięćdziesiąt mililitrów w naprawdę pięknym słoiczku w środku. Słoiczka oczywiście teraz Wam nie pokażę, bo musiałbym rozpakować prezent, a wiadomo, że osoba, która ma to dostać, raczej sama wolałaby rozpakować zupełnie prezent. Dlatego Krem zostaje w środku. Druga rzecz <clears throat> to serum. Serum New Youth. Jest to miniaturka, taka połówka standardowej wielkości, ale serum to ma coś, co urzeka. Totalnie długi skład. I tak, nie, nie jest to rzecz, która um, jest nie na miejscu, ponieważ ten skład to ponad pięćdziesiąt składników w inci. Ale pięćdziesiąt składników tego serum to koncentrat życia komórkowego, czyli aminokwasy, jest ich około dwudziestu jeden, jest około szesnastu witamin, są jeszcze również biopierwiastki. Jest tego naprawdę ponad pięćdziesiąt. Dlatego pamiętajcie, nie zawsze krótki skład jest tym świetnym. Czasami długi skład może być również doskonały, jeżeli składniki, które są w, w danym składzie, będą pielęgnowały tak, jak powinny. I to właśnie to zawdzięcza, to serum zawdzięcza swoje działanie tym ponad pięćdziesięciu składnikom, które wydłużają nam listę inci. Jak już wspomniałem, mamy tutaj aminokwasy, mamy witaminy, mamy biopierwiastki. Jest to koktajl, który ma pomóc odżywić i pielęgnować nasze komórki, komórki skóry. Jest to taki koktajl, że spokojnie moglibyśmy te komórki rozmnażać i odżywiać i utrzymać je długowiecznie, nawet poza naszym organizmem, w szkle. Jest to po prostu idealna odżywka dla naszych komórek. I ta odżywka to właśnie to serum Mary Cohr. Nowa młodość dla naszej skóry i nie jest to, uwierzcie mi, banał. To serum naprawdę jest świetne i działa tak, jak powinno. Zestaw idealny dla dojrzałej skóry. Nie mogło go zabraknąć wśród moich prezentów. Francja nie od dziś uznawana jest za kraj, z którego wywodzą się najlepsze kosmetyki. I ja wiem, obecnie kosmetyki koreańskie próbują to zdetronizować. W wielu wypadkach może im się udaje, ale nadal miejscem, w którym produkuje się naprawdę świetne kosmetyki, jest właśnie Francja. I stamtąd, a właściwie z Francji, wywodzi się marka Purles. Marka ta ma wiele fajnych kosmetyków, a zestaw, który chcę Wam dzisiaj pokazać, ma krem i pielęgnację oczu. Krem sto dwadzieścia pięć, krem z kwasem hialuronowym, świetnie nawilżający, lekka konsystencja, idealnie nadaje się do każdego typu cery. Z powodu tego, że ma taką, a nie inną konsystencję i wchłania się praktycznie idealnie, nie zostawiając żadnych tłustych powłok na skórze, będzie się również nadawał dla skór tłustych i problematycznych, tych, które są odwodnione. Po prostu będzie je dobrze nawilżał. Więc krem nadaje się dla każdego rodzaju skóry, szczególnie tych, które wymagają, by nawilżać je, nawilżać i jeszcze raz nawilżać. Kwasu hialuronowego jest tutaj dość dużo, z tego co pamiętam, około ośmiu do dziewięciu procent w udziale masy kosmetycznej, więc jest to naprawdę niemała ilość.
Drugi kosmetyk, który znajduje się w tym zestawie, to krem sto dwanaście, krem do pielęgnacji okolic oczu. I krem ten ma w sobie kilka fajnych składników, między innymi wyciąg z owsa, ma również olej arganowy, ma oczar wirgilijski, ma zieloną herbatę, więc naprawdę fajne składniki, które będą stymulowały skórę, będą powodowały to, że będzie to coraz młodsza skóra, coraz lepiej wyglądająca, z coraz mniejszymi zmarszczkami. Tak, regularne używanie kremu potrafi to zdziałać, ale to, co jest wyjątkowe w tym kremie, to Arctisin. Arctisin to jest składnik, który jest wyekstrahowany z bakterii żyjących w błocie na wyspach Świętego Jerzego na Antarktydzie. Stąd jego nazwa Arctisin. Arctisin jest naprawdę świetnym składnikiem i warto zwracać uwagę, by kosmetyki, chociażby właśnie te do pielęgnacji okolic oczu, te, które mają świetnie odmładzać, zawierały ten składnik. Więc jeżeli znajdziecie go w jakimkolwiek innym kosmetyku do pielęgnacji oczu, myślę, że możecie spokojnie sięgać po te kosmetyki z zamkniętymi oczami, bo powinny się one świetnie spisać. I ten Arctisin jest właśnie w Purlesie. Krem do twarzy, nawilżanie, krem pod oczy, odmładzanie. Idealny zestaw, naprawdę za całkiem przyjemne pieniądze. Kolejny prezent, kolejny zestaw prezentowy to BANDI i coś, co wybrałem z premedytacją pod właśnie potrzeby mojej skóry, bo to jest właśnie prezent dla mnie, ode mnie. Zestaw z witaminą C. Zestaw, w którym znajdziemy cztery bardzo fajne kosmetyki zapakowane w całkiem przyjemne pudełko. W zestawie tym znajdziemy maskę typu gommage z witaminą C. Znajdziemy krem pod oczy z witaminą C. Znajdziemy koktajl z witaminą C, czyli serum. I znajdziemy emulsję z witaminą C, czyli krem. Cztery świetne kosmetyki w doskonałej cenie, bo cena gra rolę, ale to, co najważniejsze, to właśnie działanie witaminy C, której w każdym z kosmetyków jest tyle, ile trzeba. Jest to wersja stabilna, idealna. Formuła kosmetyków jest naprawdę świetna, ale oprócz witaminy C mamy tu również składnik, nad którym chciałbym się trochę pochylić. Bakuchiol. Bakuchiol jest roślinnym odpowiednikiem retinolu. Świetnym, jeżeli szukacie kosmetyków, na przykład naprawdę wegańskich, a chcecie mocy retinolu. Moc retinolu bez efektów ubocznych retinolu, bez podrażnień, bez wszystkich tych innych nieprzyjemniejszych jego rzeczy. Bakuchiol jest uzyskiwany z roślin, od dawien dawna stosowany w medycynie chińskiej, w medycynie indyjskiej.
Z bakuchiolem, czyli składnika, ekstraktami, w których znajduje się bakuchiol, leczy się egzemę, więc naprawdę jest świetny dla naszej skóry. Bakuchiol, jak już wspomniałem, działa jak retinol, więc działa przeciwzmarszczkowo, ponieważ będzie stymulował naszą skórę do produkcji kolagenu, elastyny. Działa lekko złuszczająco, więc będzie wyrównywał wszelkie nierówności na naszej skórze, ale będzie również wyrównywał koloryt naszej skóry. I co istotne, działa również antybakteryjnie, ponieważ zapobiega namnażaniu się gram dodatnich i gram ujemnych bakterii, więc będzie również nie tylko odmładzał, pielęgnował, ale również świetnie odnajdował się w pielęgnacji skór z trądzikiem. Dlatego warto również zwracać uwagę na ten składnik. Póki co jeszcze dość rzadki, rzadko spotykany w kosmetykach, ale naprawdę świetny. Właśnie dlatego cenię sobie ostatnio BANDI. BANDI naprawdę zaczyna wykorzystywać i sięgać po składniki, które są godne uwagi. Robi je w dobrych formułach, robi je w taki sposób, że są one nie najdroższe, więc każdy może sobie na nie pozwolić. Cztery kosmetyki, dwieście pięćdziesiąt złotych, bakuchiol, witamina C. Ja jestem zachwycony, dlatego kupiłem sobie taki prezent. Na koniec zostawiam sobie absolutny smaczek, męską pielęgnację, kosmetyki francuskie THALGO Men. Kosmetyki, które, których działanie oparte jest o to, co najważniejsze dla naszego organizmu, o wodę i to, co pochodzi z wody, o morze i to, co pochodzi z morza, bo całe życie pochodzi z morza. Więc znajdujemy w tych kosmetykach zarówno algi wszelkiego rodzaju, znajdujemy ekstrakty z kawioru, znajdujemy kolagen morski i samą wodę morską, bo tak naprawdę woda morska, jej skład jest naprawdę praktycznie idealny, tak jak nasze osocze, bo tak jak już wspomniałem, nasze życie pochodzi z morza i kosmetyki oparte o to, co pochodzi z wody, z morza, to kosmetyki, które będą zawsze świetne dla naszej skóry. Nie tylko kiedyś, nie tylko dziś, ale w przyszłości również. Dlatego warto pamiętać i warto sięgać po kosmetykę właśnie morską. I THALGO to właśnie takie kosmetyki. Nie tylko ta męska linia, ale również cała pozostała pielęgnacja, również i profesjonalna. W zestawie tym znajdziemy trzy naprawdę bardzo fajne kosmetyki do pielęgnacji skóry męskiej. Mamy tutaj krem do pielęgnacji twarzy, nawilżający, mamy serum do pielęgnacji okolic oka i mamy żel do mycia twarzy. Trzy kosmetyki, które stanowią doskonałą, kompleksową pielęgnację męskiej skóry.
Każdy z tych kremów, każdy z tych kosmetyków zawiera w sobie błękitną, niebieską algę. Algę, która będzie koiła, będzie stymulowała skórę do lepszej pracy, będzie działała odmładzająco, będzie nawilżała. I wszystkie te kosmetyki mają właśnie tą niebieską algę w sobie. Dodatkowo, dodatkowo w kremie tym nawilżającym, oprócz tego, że mamy błękitną algę, mamy Brindigię Minimę, również algę, algę, która będzie działała intensywnie nawilżająco. Więc nawilżanie, kojenie, stymulacja, lekka konsystencja, krem świetnie nadaje się nie tylko jako krem nawilżający zarówno na dzień, jak i na noc, ale również będzie świetnie spisywał się jako balsam po goleniu, więc tak naprawdę dwa w jednym, nie potrzeba większej ilości kosmetyków. Świetnie się wchłania, przepięknie pachnie, pielęgnuje. Idealny krem. Ja naprawdę bardzo go lubię i znam go już od paru ładnych lat. Podobnie serum do pielęgnacji okolic oka. Oprócz błękitnej algi mamy tutaj ActiFlow. Jest to składnik, który będzie świetnie stymulował naszą skórę, a właściwie naczynia krwionośne, żeby były e, mniej kruche, żeby były bardziej elastyczne, więc likwidujemy cienie pod oczami, likwidujemy worki pod oczami, nawilżamy, pielęgnujemy, odmładzamy dzięki niebieskiej aldze. Krem świetny dla tych osób, które długo pracują przy komputerze, bądź po prostu podróżują i potrzebują świetnego ukojenia i przywrócenia równowagi w spojrzeniu. Idealny męski krem. Naprawdę niewielka ilość, świetnie się wchłania, doskonale pielęgnuje. Żel do mycia, oprócz ponownie błękitnej algi, zawiera również środek myjący oparty o glukozę, dlatego jest delikatny, świetnie oczyszcza, dodatkowo pielęgnuje, jak każdy z tych kosmetyków. Trzy idealne kosmetyki, by ogarnąć pełną pielęgnację męską, taką podstawową, ale naprawdę pełną i doskonałą. Kosmetyki THALGO to idealny wybór. Nie wiem, dlaczego jeszcze do tej pory nie pokazywałem Wam ani razu kosmetyków THALGO, chociaż znam się z tą marką nie pierwszy rok, przynajmniej dwadzieścia lat, a może i dłużej. THALGO, świetne morskie kosmetyki, idealny zestaw męski. Wesołych świąt! Francja nie od dziś uznawana jest za miejsce, które sko-, sko-, spo-, spo-, o, o, o. Krem, który zawiera w sobie między innymi zieloną herbatę, zawiera w sobie e, między innymi ark, ark co? Krem ten zawiera w sobie wyciąg z owca. Z owcy znaczy się wyciąg. Z jednego owca.